Lokalne grupy rybackie, podobnie jak lokalne grupy działania, dbają o promocję regionu. Jak robią to w praktyce? Przekonajcie się Państwo sami. Zmieniliśmy środek lokomocji, ale w końcu to finał prawdziwych rybackich żniw. No i nie wyobrażamy sobie tego inaczej niż po prostu usiąść na łódź i popłynąć, gdzie oczy poniosą.
Jesteśmy na jeziorze Gumienek. To jest małe jeziorko, około 10 hektarów wody, użytkowane głównie wędkarsko.
To jest akwen rekreacyjny.
To akwen w 100% rekreacyjny.
A ryby są?
Są ryby oczywiście, jakby nie było ryb, to by nie było wędkarzy.
Specjalnie posadzili mnie tutaj na dziobie, żebym się nie mogła odzywać i przejęli w ogóle stery. Nie dajcie się Państwo zwieść.
To latem, rozumiem, tu ludzi...
Jest bardzo dużo. Bardzo dużo wczasowiczów. Zresztą bardzo ładny ośrodek, ładnie położony. Cisza, spokój. Notabene ten ośrodek też jest beneficjentem środków z naszej lokalnej grupy rybackiej. Za środki wybudowano stołówkę nową i restaurację na terenie ośrodka. Jesteśmy w gospodarstwie prowadzonym przeze mnie i przez mojego tatę. No, gospodarujemy na 350 hektarach wody, hodujemy głównie karpia. Mamy też 4 jeziora, udostępniamy je do wędkowania dla wędkarzy.
Jesteśmy w miejscu, które dla nas jest takie no, dość specyficzne. Co to jest?
Jesteśmy na wozie sortowniczym. To specjalne urządzenie przeznaczone do sortowania ryby. Po prostu rybacy dzielą rybę na gatunki, na wielkość. Tu mamy lina. On jeszcze będzie przeznaczony do dalszego chowu, prawda? I dlatego na tym polega sortowanie, że odkładamy te ryby, które będą rosły dalej i od ryb, które idą bezpośrednio na nasze stoły wigilijne, prawda?
I on wróci do wody.
Czyli on wróci do wody.
Prędzej czy później i tak na stół trafi.
Trafi na stół, bo po to jest hodowany, no.
Czyli wyrok odroczony tylko.
A jak wygląda wasza współpraca z LGR-em?
Współpraca układa się bardzo dobrze. Korzystamy w miarę możliwości ze środków z LGR-u. Wyposażyliśmy straż społeczną rybacką stworzoną po to, żeby chronić nasze stawy i jeziora akweny na terenie powiatu przed różnymi zagrożeniami, kłusownictwem.
A to jest powód, dla którego Monika za nami nie poszła.
Bucików nie miała.
Lokalne grupy rybackie jako ostatnie wystartowały w wyścigu o unijne pieniądze. W jaki sposób te środki pomogły w promocji tego regionu i w promocji rybactwa?
No tu trzeba podkreślić jedną rzecz, że te środki nie są tylko dla rybaków, jak to niektórzy myślą, że jak lokalna grupa rybacka, to środki są tylko i wyłącznie dla rybaków. Nie, one są na obszary zależne od rybactwa, co wiąże się z bardzo szerokim gronem odbiorców.
Państwo macie na swoim koncie kilka takich projektów, które na przykład pozwoliły odrestaurować stare, zabytkowe budowle. Jednym z takich przedsięwzięć jest restauracja kaplicy grobowej rodu Zamojskich.
Tak, ja tylko wspomnę, że ta kaplica, ona chyba nie była jeszcze wcześniej aż tak poważnie remontowana, a dzięki naszym środkom ta kaplica mogła właśnie odzyskać swoją świeżość. Miejmy nadzieję, że będzie więcej takich inwestycji. W chwili obecnej są złożone już projekty na kolejne takie zabytkowe budowle. Zobaczymy, czy uda się to zrealizować. Ja mam nadzieję, że tak, że się uda.
Zachęcacie właścicieli gospodarstw rybackich, żeby tą działalność związaną z hodowlą ryb łączyli z turystyką, z wykorzystaniem swoich terenów do tego, żeby przyciągać turystów. Tak będzie w gospodarstwie, do którego jedziemy za chwilę.
Tak, tak. W tym gospodarstwie jest nawet możliwość przenocowania, jest możliwość spędzenia wolnego czasu, można tam wypocząć, cisza, spokój. Tam jeszcze dodatkowe atrakcje są, ale może nie będę zdradzał.
No właśnie, wiemy tylko, że to gospodarstwo rybackie jest położone w środku lasu. Na czym polega specyfika pana gospodarstwa, bo nie tylko ryby można tu łowić?
Specyfika naszego gospodarstwa polega na tym, że po prostu przyjaźni jesteśmy dla ludzi, dla turystów i oni tacy sami są dla nas. Nasze gospodarstwo jest bardzo duże, ponad 1000 hektarów. Mamy przepiękne jezioro, a w ogóle gospodarstwo jest położone w otulinie Poleskiego Parku Narodowego, co gwarantuje nam walory przyrodnicze. Ludzie zjeżdżają z całej Polski. Mamy taką zagrodę z jeleniami, mamy zagrodę z dzikami, więc wszyscy zjeżdżają, żeby te zwierzaczki obejrzeć, pokarmić chlebkiem i pogłaskać, a szczególnie małe dzieci są bardzo, bardzo zadowolone.
Czyli gospodarstwo rybackie, ale czekające nie tylko na wędkarzy, którzy mają ochotę po prostu połowić na łowisku.
My wychodzimy z takiego założenia, że jeśli ktoś przyjedzie do nas obejrzeć jelenia, to pójdzie na punkt sprzedaży rybki i kupi sobie jednego czy dwa karpiki, czy inną rybę, bo są w pobliżu. Także mile witamy wszystkich naszych gości.
Chodź, masz, chodź! Zuza!
Czy taka właśnie rozbudowana strategia, którą promuje lokalna grupa rybacka, przynosi efekt?
Na pewno tak. Chociażby taki efekt czysto ekonomiczny. Ta sprzedaż tutaj na miejscu co roku nam wzrasta. I na przykład są takie momenty, że ja sobie zatrzymam samochód, liczę i stoi 80 osób oglądających zwierzaczki. Jest to bardzo, bardzo dużo.
Ale wyjeżdżają z rybą.
Oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście, że tak.
Co uważacie Państwo za największy sukces, jeśli chodzi o podniesienie standardów w gospodarstwach rybackich?
No na pewno zakup maszyn i urządzeń takich właśnie dla gospodarstw rybackich, zakup sprzętu niezbędnego do sprzedaży bezpośredniej, czy nawet zwykła możliwość zatrudnienia dodatkowych osób i samo stworzenie takiego stanowiska pracy to już jest duży plus dla rybactwa.
Samoklęski to dość oryginalna nazwa dla gospodarstwa rybackiego.
Pomimo że nazwa się może źle kojarzyć, gospodarstwo produkuje dość dużo ryb, różnych gatunków ryb słodkowodnych. Oprócz tego też rozmnażamy ryby, mamy wylęgarnię ryb. Także z sukcesami wiadomo jak w życiu, czasami są, <laughs> czasami ich nie ma. Niemniej jednak na pewno nie są to klęski.
Państwo jesteście członkiem lokalnej grupy rybackiej. Co Państwu daje bycie w takim stowarzyszeniu?
Pieniądze raz, ale i też integracja. Ja pracuję ponad 30 lat w zawodzie i wydaje mi się, że ta grupa, która powstała parę lat temu, stowarzyszenia, działamy już tak na dobre od 3 lat. Naprawdę widać integrację środowiska rybackiego.
Jakie tutaj mamy ryby? Proszę nam powiedzieć.
Tołpyga, sum, tak, te dwie duże to jest tołpyga, to z łuską to jest amur i sum europejski.
Ta duża? To tołpyga? Sum ten z wąsami, tak?
Tak.
Ale to ja nie wiedziałam, że tołpyga jest większa od amura. To jest smaczna ryba?
Tatar jest bardzo dobry z tołpygi.
Tak, tak na surowo.
Na surowo.
A to będzie sandacze.
To są sandacze, tak. O, i szczupak, taki okoń.
Który to szczupak? Może pani do ręki?
Szczupak, mogę, mogę.
Ale on jest drapieżny.
No jest, ale to się go bierze sposobem.
Patrz, jakie ma zęby.
Jak pani 30 lat pracuje z rybami, to pani te ryby musi kochać, nie?
No jasne, że tak. Ja w ogóle cieszę się, że mnie tak losy rzuciły na stawy i że mogę przy tym pracować.
A czy pani nam pozwoli połowić u siebie?
Proszę bardzo.
Albo chociaż spróbować podebrać?
Proszę bardzo.
Jakby co, to mnie wyłówcie tam ze środka. No właśnie. Słuchajcie, to w ogóle nie jest łatwe ją złapać.
No, one uciekają, wiadomo.
Tym? Czyli dostałam złe narzędzie do ręki. O tak, dziękuję panu bardzo. O, popatrzcie. To ciężkie jest, wiecie? No, jest ze mnie ryba.
Hodowla ryb na tych terenach ma wielowiekową tradycję. Czy trzeba tutaj ludzi przekonywać do tego, że ryby są naprawdę przysmakiem i mają swoje miejsce w tradycyjnej kuchni?
No, mimo tego, że jesteśmy w czołówce gospodarstw rybackich w Polsce, zajmujemy na zmianę pierwsze, drugie miejsce w produkcji karpia, to jednak ludzi trzeba przekonywać do tego, że ten karp, że w ogóle ryby to nie są tylko w święta, że one są na cały rok. Nie wszyscy wiedzą na przykład, że karpia czy inne ryby można grillować i w sezonie letnim naprawdę świetnie się to sprawuje.
Jak na królewską rybę przystało, czyli karpia, zaprezentujemy teraz danie, które zdobyło uznanie nie tylko smakoszy, ale także jurorów, no i nosi iście królewską nazwę, czyli
Królewska korona skarpia.
pachnie pięknie i w ogóle nie pachnie rybą.
Tak, bo ponieważ ryba została odfiletowana, filety zostały zamarynowane w soli morskiej, pieprzu młotkowanym, czosnek, cebula, szalotka, to wszystko wyciągnęło, nadało aromat. Filety zostały związane trawą cytrynową, w środek ustawiony ogonek, upieczone. To jest typowo staropolskie danie, proste w wykonaniu, każdy mógłby w domu przygotować takie danie.
Ale dodatki wcale nie są takie proste, bo ja tu gdzieś słyszę bataty na przykład, no to taka egzotyka, trawa cytrynowa, to nie jest chyba dostępne w każdym sklepie.
Proszę pani, jak najbardziej, dostępne w każdym sklepie, na każdym targu.
Obiecuję Państwu, że sprawdzimy tutejszy targ w Lubartowie i zobaczymy, czy można kupić tutaj bataty i trawę cytrynową. Wow, gotowe.